Tak, możesz mówić.
Dzień dobry.
<laughs> Dawno cię nie widziałam.
Kultura, pełna kultura. Jak zawsze.
Kogo masz?
Dzień dobry.
Numer 14 uderza, dwa rzuty. Numer 69 uderza, końcowa. Podam. Numer 8 trzyma, szare grają. Co się stało?
Jak się pani ma?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Numer 12. Numer 12. Uderza, dwa rzuty.
7 sekund jest.
Ósemka często pod koszem, dwa ręce nie tu.
Trzymacie, okej. Zawodnik tam wysoki, bez numeru, się skarży, że go trzymają tam na zbiórkach.
Na tej nogi cały czas zobaczyłem. Ale ruszać go? Kamera jest, kamera jest.
Kroki!
Jest ok? 8 sekund gramy. Zaliczone punkty. Numer 14. Uderza. Jeden rzut. Dzięki. Dwa rzuty. Prawdopodobnie miał piłkę w rękach. Nie oceniałam sytuacji, nie powiem na 100%. 69. Ręce. To jest faul. Numer 13. Trzyma. Z boku zagramy. Dobra, mamy 7 sekund. Niecałe. Wyjdź trzech!
Numer 69 uderza, dwa rzuty.
Jak mi zajebał łokcia, to ja go uderzyłem? W którym miejscu? No zobacz sobie na kamerę.
No okej. Time out. Zagniło nam się trochę, musimy być czujne, nie?
Troluje pod koszem i wali łokieć zawodnika, to nie jest jakiś faul do rolowania. On cały czas się odpycha łokciami. Zobaczcie, zwróćcie tylko na to uwagę.
Patrzymy na te łokcie, okej.
Okej, dziękuję.
Wydaje mi się, że wiesz, w swoim cylindrze, nie? Te łokcie, ale tutaj też tak na pograniczu, tylko też byłam blisko i jakby tego no nie widzę wtedy, tak? Czy jak on używa tych łokci.
Mocno gra na łokciach, po prostu uważajmy i tyle.
No, dokładnie.
Dwa rzuty.
To było życie?
Zawodnik jak już idzie z piłką do góry, ma ją w obu rękach albo w jednej, to już są rzuty. Dwa rzuty.
Dzięki.
Dzięki. Dzięki. Wspaniały powrót.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Ale naprawdę, dwa faule moim zdaniem były takie na wyrost.
Okej.
W sensie ten, on uderzył mnie łokciem na początku, no dobra, później może go uderzyłem, ale tam jak była ta sporna, ja go nie dotknąłem, bo ja cały czas trzymałem rękę na piłce i później jak on podnosił,
Mhm. Mhm. Okej, z mojej perspektywy wyglądało tak, że on nie może złapać tej piłki, bo mu cały czas blokujesz rękę.
on ją właśnie sam przytrzymał, wiesz?
Okej.
On ją sam przytrzymał.
Okej.